W dniu dzisiejszym gościmy w Szkole Podstawowej w Nadarzynie, gdzie odbywa się panel koleżeński oceniania kształtującego z programu Szkoły Uczącej się. Jakie realizowaliśmy zadania i jakie wymagania, myślę, że o tym powiedzą Państwu dokładniej nasze literki oceniania kształtującego.
Realizowaliśmy dwa cele przez dwa, dwa lata, które miały wykazać, że nasza szkoła jest szkołą uczącą się.
Panel jest możliwością do wymiany doświadczeń, spostrzeżeń, podzielenia się wiedzą między nauczycielami. Jest również możliwością do przeprowadzenia rozmów z rodzicami, nauczycielami i uczniami naszej szkoły. Drugi cel, jaki realizowaliśmy w programie Szkoła Ucząca się, to był cel zdrowotny, związany z propagowaniem wśród uczniów zdrowego stylu życia.
W takim razie dzień dobry, jeszcze raz witam serdecznie. Cieszę się niezmiernie, że e, mogę e, dzisiaj w gronie panelistek, panelisty i też e, reszty osób, które zaraz się też przedstawią, e, spotkać się z Państwem i porozmawiać o Waszej szkole, o Waszej pracy i o tym też, jak my pracujemy, ponieważ to spotkanie będzie taką wymianą doświadczeń pomiędzy Wami i nami, i nami, a Wami. Także mam nadzieję, i że będzie ono spotkaniem dla nas bardzo uczącym się i wszyscy z niego wyjdziemy tacy e, napakowani i naładowani wiedzą, nowymi umiejętnościami, doświadczeniami i wrażeniami. Także
Przyjechałam z Hajnówki, Zespołu Szkół numer dwa z oddziałami integracyjnymi. Przyjechaliśmy tutaj z ciekawości, uczymy się, podglądamy i staramy się wykorzystać to, co zobaczymy.
Jestem z Sokołowa Podlaskiego, my jesteśmy akurat już po drugim panelu.
Przyjechałem do Was z pobliskiego miasteczka, jak nazywa się na Jeziornej, z ciekawości. No, moja szkoła jest szkołą prywatną, Montessori i trochę się różni od takiej wielkiej, przeszklonej, wspaniałej szkoły jak wasza. Więc bardzo się cieszę, że może możemy popatrzeć z innej troszeczkę perspektywy na to, co się tutaj dzieje.
Pani dyrektor, drodzy Państwo, drodzy uczniowie, drodzy rodzice, jest mi niezmiernie miło w imieniu moim, ale też tutaj wszystkich zgromadzonych panelistek i panelistów, wręczyć Państwu tytuł Szkoły Uczącej się na lata dwa tysiące czternasty dwa tysiące siedemnasty. Gratuluję serdecznie, wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, ja bardzo, bardzo dziękuję w swoim imieniu wszystkich nauczycieli, ale także i rodziców, którzy nas tu dzielnie wspierają, naszych uczniów, że Państwo doceniliście naszą pracę. I to, to jest właśnie i dla naszych uczniów, i dla wszystkich, Panie Wójcie, mamy na...
Na następne lata certyfikat szkoły uczącej się jest to satysfakcja dla nas wszystkich.
W związku z powyższym staramy się właśnie młodzieży, dzieciom dać jak najwyższy poziom, jeżeli chodzi o kadrę, o poziom wykształcenia kadry. I kadra u nas jest ambitna, ucząca się i cały czas właśnie jest twórcza. I właśnie niech to Wam przyświeca i w roku dwa tysiące piętnastym wprawdzie certyfikat do, do siedemnastu, ale to nie znaczy, że jesteście zobowiązani z obowiązku i zawsze najlepszymi.
Do siedemnastego.
Dlatego wszystkiego Wam dobrego życzę. Jeszcze raz bardzo serdecznie gratuluję.